Dzisiaj kolejny krótki odcinek przetrwaniowy. Porozmawiamy sobie trochę o rekrutacjach i stanie rynku. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning w trochę takiej tymczasowej formie, a mianowicie dalej siedzę nad tym dużym odcinkiem, który robię w tle. Niestety w tym tygodniu nie było dużo postępów, różne sprawy rodzinne i tak dalej, ale właśnie zaczynam się coś starać, staram się coś więcej z nim zrobić, więc mam nadzieję, że pójdziemy z tym do przodu. Chciałbym skończyć go przed Boiling Frogsami. Obiecałem sobie, że jeśli zrobię wszystko, żeby był gotowy przed Boiling Frogsami, by się tylko edytował, to pójdę sobie w ramach nagrody na Boiling Frogsy. A więc tak, dzisiaj chciałbym porozmawiać o dwóch takich rzeczach. Po pierwsze, zainspirowany pewnym pytaniem na grupie testowania oprogramowania na temat rekrutacji, chciałbym trochę porozmawiać sobie o tym aspekcie rekrutacji, bo to mnie trochę tknęło. A mianowicie, jakby to powiedzieć, patrząc od strony rekrutacji tej technicznej, osoby, co weryfikuje, mam wrażenie, że nie ma dobrego rozwiązania. To jest trochę, bym porównał do architektury, że jest tyle opcji, z których możemy skorzystać, ale tak naprawdę żadna nie jest dobra i każda ma swoje ograniczenia. W dużym uproszczeniu autor posta się pytał, że jego menadżerka rzekomo jest bardzo nastawiona na weryfikację teorii, nawet u seniorów, i się pytał, czy to jest normalne, czy tak nie wygląda, czy tak nie powinno wyglądać sprawa. W dyskusjach pojawiło się wiele tam, że tak nie powinno wyglądać, że w wypadku seniorów to jest bardziej już takie dyskusje, jak oni by zrobili i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ja w sumie też raczej w wypadku seniorów nie szedłbym w czysto teoretyczną rozmowę, acz przyznam się szczerze, parę razy to się przydaje. Sam musiałem się mocno przemóc, bo kiedyś miałem opór zadawać seniorowi pytania o podstawy, jakieś rzeczy teoretyczne, ale czasem warto, bo już parokrotnie złapałem sytuację, że ktoś był na papierze dobrym seniorem, fajnie wyglądało, miał ciekawe firmy, potrafił dużo opowiadać rzeczy, ale gdy zapytało go się o pewne takie bardzo podstawowe rzeczy, to wychodziły już ogromne braki wiedzy. Więc to jednak jestem zdania, że o takie rzeczy trzeba pytać. Z drugiej strony faktycznie, czy cała rozmowa powinna być teoretyczna? Nie. Zwłaszcza, że ja też jestem zdania, my nie musimy znać regułek na pamięć, ale powinniśmy wiedzieć, o co chodzi i wiedzieć, o czym mówimy. Więc ja zawsze mówię, że mi nie chodzi o definicję, tylko o to, żeby po prostu ludzie powiedzieli własnymi słowami. Ale znowu odchodzimy trochę, bo co ja chciałem zwrócić uwagę, wydaje mi się, że nie ma dobrego podejścia, że jesteśmy w takiej sytuacji, że nie ma dobrej sposobu na rekrutację. Pójdziemy w część teoretyczną, no to nie wiemy, co gościu potrafi. Może gościu fajnie dużo rzeczy nam powiedzieć, ale tak naprawdę w praktyce może okazać się kompletnie cienki.
Praktykę jest bardzo często ciężko zrobić w ramach takiej, powiedzmy to, normalnej rozmowy rekrutacyjnej. Teraz coś, co może się zmieniać, bo kiedyś ludzie nie chcieli zadań domowych. Kiedyś ludzie mieli dużo wyborów, więc zadanie domowe było B i mało kto chciał robić. No i ja to w pełni rozumiem. Ja też parę razy robiłem takie rzeczy, ale to naprawdę już firma musiała mnie ciekawić. Jeśli przyszedłem na rozmowę rekrutacyjną na zasadzie takiej, że wpadła mi ciekawa oferta i a się przejdę, to nie zdecydowałbym się tego. Teraz pewnie jakbym szukał pracy, byłbym o wiele bardziej otwarty na takie rzeczy. To, co wiele firm stosuje i coraz bardziej i raz wraca do łask, raz odchodzi, to no korzystanie z narzędzi do rozwiązywania i pisania kodu live w ramach już samej rekrutacji. Ale no to podejście też ma swoje problemy, łącznie z badaniami, które pokazują, że nie jest zbyt skuteczne. Nie zapomnę do dziś, bo ja na przykład bardzo lubię w wypadku automatyków poprosić, żeby mi nawet w pseudokodzie rozpisali jakiś podstawowy algorytm. Nie będę mówił jakie, mam parę takich, którymi lubię żonglować i parę razy dostałem odpowiedź, że osoba tego nie zrobi, bo uważa to za nieuczciwą rekrutację i ona nie weźmie w taki udział. No to jak najbardziej rozumiem jej decyzję, ale no podziękowałem za rozmowę i nie prowadziliśmy jej dalej. Bo jak naprawdę rozumiem jej argumenty, ale jest jedna rzecz. Jak już rozmowy trwają, jak już wybierzemy jakiś schemat, to warto, żebyśmy go się trzymali i żeby wszyscy mieli do czynienia z tymi samymi warunkami. Bo to też, o czym warto pamiętać, różne rozmowy mają różne inaczej, każda rozmowa może wyglądać inaczej, ale warto, żebyśmy mieli jakiś baseline, do którego możemy porównać te osoby. Czy zadaliśmy im przynajmniej jakąś podstawową bazę pytań, która jest ta sama. Więc nawet w tym wypadku, jeśli ta rozmowa jest stricte teoretyczna, to jeśli zadaliśmy te same pytania i notujemy sobie, jak ludzie na to odpowiadają, to po fakcie możemy porównać 3, 5 czy nawet 100 kandydatów i powiedzieć, że oni odpowiadali mniej więcej podobnie lub na przykład który był lepszy, który prezentował lepiej. Co jest super istotne w sytuacji, gdy rozmowy rekrutacyjne prowadzi wiele osób. Więc znowu odchodzimy, ale mam nadzieję, że widzicie, jakie są problemy. Kiedyś była moda na pytania kreatywne, którą zapoczątkowała Google. Na przykład pytania w stylu, ile zmieści się jabłek, czy tam ile zmieści się piłek w autobusie. Jest to pytanie, które tak naprawdę ma sprawdzić twoją kreatywność, ale znowu, jak pokazują badania, w tym chyba Daniela Pinka, to nie są najlepsze rzeczy, bo w warunkach stresujących, kiedy jest nagroda stricte przed nami, czyli możliwość dostania pracy, to tak naprawdę my nie jesteśmy dobrzy w takie rzeczy, bo nasz umysł się zamyka na kreatywność.
Więc każda opcja jest praktycznie zła. Jest jeszcze jedna opcja, jeszcze dwie raz w sumie opcje, są całodniowe rozmowy rekrutacyjne. W czasów Objectivity na stanowiska, w których ja osobiście nie brałem udziału, ale były tak zwane assessment. To na jakieś lore, zwłaszcza które miały kontakt z klientem, to były praktycznie całodniowe warsztaty, gdzie odbywało się scenki i tak dalej, i tak dalej. I też to pamiętam z czasów, jak miałem znajomych, co byli świeżo po psychologii, że oni mówili, że daj mi dzień, czy tam parę dni z daną osobą, a będę w stanie bardzo dobrze powiedzieć, do czego się nadaje i co ona potrafi. Że takie assessmenty wydają się być jak najbardziej rzetelne, no ale to znowu jest cały dzień poświęcony na takie rzeczy, więc to jak wszystko jest kwestia balansu zysku i strat. Więc to jest tak trochę otwarta dyskusja, bo sam nie wiem, na czym obecnie stoję z tym, bo po pierwsze chciałem wam powiedzieć, że jeśli nie bierzecie, jeśli nie jesteście rekrutującymi, to żebyście wiedzieli, że po prostu nie ma dobrego rozwiązania. Każde rozwiązanie ma jakieś swoje plusy i minusy i jeśli ktoś przemyślał proces rekrutacyjny, to może on nie być idealny, ale on jakiś cel kogoś spełnia. Dostarcza mu tą wartość. Albo tą wartością jest, że mogą poświęcić na to stosunkowo mało czasu, albo to, że pozwala im bardzo szybko odsiać ludzi, których nie potrzebują. No, albo po prostu jest w ogóle nieprzemyślany proces, bo takie też się zdarzają. A skoro mówiliśmy o rekrutacjach, to tak naprawdę to mnie trochę tknęło, żeby odświeżyć barometr zatrudnienia. Nie wiem, czy pamiętacie mój taki ostatni sensowny odcinek. To było właśnie omówienie barometru zatrudnienia, bo gdy wyszedł barometr na trzeci czy tam czwarty kwartał zeszłego roku, to wszyscy się podniecali, że chodzą po necie artykuły, że wraca Eldorado do IT. I ja wtedy tak trochę byłem sceptyczny do tego tematu, że jedna jaskółka wiosny nie czyni. I by pokazać wam sens tego wszystkiego, obecny barometr zatrudnienia prezentuje się praktycznie podobnie jak ostatni, który był wtedy. Bo było jasne, barometr na Q1 2025 wyszedł jak w połowie grudnia. Ja wtedy miałem ślub, więc nie miałem okazji go przejrzeć. Ale no mniej więcej dane są bardzo podobne do poprzedniego roku, że do poprzedniego kwartału, że średnie zatrudnienie w Polsce będzie wzrastało 15%, IT znowu ogromny wzrost 25%, gdzie poprzedni kwartał miał 27%. Ale jak poszukacie artykułów, poszukacie hasła Eldorado, czy powrót zysku do IT i tak dalej, to znajdujemy dalej artykuły z poprzedniego kwartału, więc to też pokazuje taką moją trochę windykację, że tym takim artykułom nie ma co wierzyć na bazie jakichś raportów, no bo jedna jaskółka wiosny nie czyni.
Jednak z drugiej strony też powtórzę to, co wtedy powiedziałem. Jest lepiej. Widać, że spotkałem się z terminem, parę osób mi mówiło, ale nie znalazłem niestety potwierdzenia tego w danych, bo nie mogę znaleźć raportów z 2019, że obecne poziomy rekrutacji i ilości osób, co znajdują pracę, są mniej więcej na poziomie takim, jak było w 2019, zanim była bańka covidowa. Trochę ciężko mi to uwierzyć, tak patrząc po tym, co słyszę od ludzi, ale jest możliwe, że może i pensje wróciły do poziomu z tamtego czasu i właśnie ogólnie rekrutacje dzieją się na tym poziomie, więc myślę, że jest stabilnie. Nie jest idealnie, dalej będzie moim zdaniem nie najlepiej z pracą w najbliższym czasie, ale myślę, że już robi się stabilnie. Już też się nie słyszy aż tak dużo o wielkich zwolnieniach, to nie zmienia faktu, że słyszymy o zwolnieniu. No i chyba to wszystko, co mam na dzisiaj. Dalej w tle edytuję ten duży odcinek. No i zobaczymy się za tydzień.